Cześć, witajcie! Dzisiaj tak nietypowo, ponieważ nie będę grał, a pokażę wam fajny serwer. Fajny, zależy jak to, jak kto to przyjmuje. Yy, dlaczego fajny? Bo to jest serwer, jak widzicie nazwę, serwer modme kropka info Team Fortress dwa Achievement Mod. Tak, nie inaczej, na tym serwerze możecie napisać sobie wszystkie achievementy. Jak to zrobić? Wystarczy wpisać komendę wykrzyknik, spacja, A A, spacja, get, spacja, nazwa klasy, którą chcemy nabić achievementy, na przykład scout, nie, scout jest po polsku, dobra, nieważne, napiszemy spy, e, spy, all. No ja niestety wszystkie osiągnięcia mam, więc tego nie nabiję, nie? Bo sobie, no mówiąc brzydko, nabiłem. O, osiągnięcie dziewięćdziesiąt trzy procent. Oczywiście to nie nabijam wszystkich achievementów, bo na przykład osiągnięcia ogólne nam nie nabije, nie, nie nabije nam powtórek i to by było na tyle. Wszystkie, osiągnięcia, osiągnięcia wszystkich klas, zaczynając od skauta, kończąc na... Ee, kto jest ostatnią klasą? Kończąc na szpiegu, nabije nam wszystkie achievementy. Jeśli nie nabije wszystkich, na przykład połowę albo tam jednego nie, jeszcze raz wpisać komendę. Wszystkie komendy będą w opisie tego filmiku, po to, żebyście nie musieli szukać nigdzie, ani tutaj na tym serwerze, szukać tych komend, bo po co, jak mogę wam ułatwić sprawę. Można nabić Halloween, wpisując wykrzyknik Halloween. Można nabić właśnie klasami i to by było na tyle. Dostaniemy za achievementy wiele, wiele ciekawych itemów. Czemu nie mogę wyjść? Lol. Dostaniemy wiele, wiele ciekawych itemów, które mogą nam się przydać. No ale nie polecam wam tego, bo gra staje się wtedy nudna, gdy już mamy wszystkie achievementy nabite. Ja na przykład sobie nabiłem i trochę tego żałuję, no bo zawsze wiecie, sprawdzało się achievementy, jakie można nabić na, na danym serwerze i starałem się te achievementy nabić. A teraz wchodzę na jakiś serwer i po prostu zabijam. A to jest bez sensu, bo lubię zabijać jak... Lubię zabijać dla jakiegoś głównego celu. No, to było na tyle. Padnę, to wyłączę. Chciałem jakąś muzyczkę w tle dać, ale nie dam. Musi wam wystarczyć mój szkaradny głos. Wiem, wiem. Nikt go nie lubi. Nihil novi. O. Co? Ja nie zabiję kogoś. Ja kogoś nie zabiję. Ja. Dobra, nie, ja stąd idę. Wrócę do bazy. O! Asystę nawet mam.
Tak, bardzo przydatna rzecz, jak już mówiłem. Takie achievki sobie ponabijać. Au, bostoński tłuczek. Jeśli chcecie, zapraszam na ten serwer. Ciężko tu się jest dostać. Zawsze jest trzydziestu dwóch na trzydziestu dwóch graczy. Także trzeba sobie ustawić, żeby dołączyć automatycznie, zwolni się jeden slot. Tak, no to komentujcie, subskrybujcie. Nie hejtujcie mnie za to, że coś takiego tutaj podałem. O, to sobie zdobył osiągnięcie akurat. No. Także pozdrawiam was. Bywajcie. Adios.